Chcieliśmy Państwu zaprezentować nowego sponsora głównego klubu, bielską firmę Bielbet.
Oficjalnie w takim razie.
Firma Bielbet będzie obecna na stroju meczowym, na spodenkach.
Uprzejmie tak złapać. O,
Logo Bielbetu będzie oglądane teraz już.
będzie na spodenkach meczowych.
Biorąc pod uwagę marketing sportowy, chcieliśmy zareklamować się w jakiś sposób też, zareklamować miasto, głównie Bielsko-Biała, bo na tym nam zależy. Firma od 15 lat ma siedzibę w Bielsku, właściciel wywodzi się z Bielska, tutaj wszystko się zaczęło. Myślę, że jesteśmy teraz w czołówce producentów odwodnień liniowych, nie tylko na rynku tutaj krajowym, ale także zagranicznym. Dlatego wybór był jeden, TS Podbeskidzie.
Pełną satysfakcję czuję z tego właśnie powodu, że dołączają do nas nowe firmy. No to jest ważna rzecz w rozwoju klubu. Ja jestem zwolennikiem tego, a żeby i zresztą takie mamy stworzone warunki do tego, że jakiegoś wielkiego, milowego kroku nie wykonamy w sensie poprawy, czy to w sensie organizacyjnym, czy to w sensie sportowym. Dlatego doceniam każde takie właśnie zachowanie i to jest jak gdyby nasz taki sukces, jeśli chodzi o marketing, jeśli chodzi o sprawy organizacyjne klubu. Cieszę się, że to jest firma bielska, że będzie sponsorem głównym, że będzie widoczna na strojach piłkarskich. Podpisujemy umowę na jeden rok, ale ja myślę, że na tyle obie strony będą zadowolone, że tą współpracę będziemy kontynuować. Cóż więcej, tym samym zachęcamy również inne firmy do wsparcia klubu sportowego, do wsparcia całego środowiska piłkarskiego w Bielsku tym samym. No ja myślę, że jeśli to pożytki obie strony z tej sytuacji mają, no to jest satysfakcjonujące i można patrzeć optymistycznie w tym względzie na przyszłość.
Tak jak prezes wspomniał, zaczęliśmy od sukcesu, mamy nową firmę, witamy serdecznie. Myślę, że te spodenki będą szczęśliwe i na tyłek często nie będziemy upadać, a sponsor będzie widoczny i oby tak było. Jeśli chodzi o sprawy sportowe, na pewno jestem bardzo zadowolony z okresu przygotowawczego, bo to sobie założyliśmy, te dwa mini zgrupowania się odbyły w bardzo dobrych warunkach. Chłopcom w dużej większości dopisywało zdrowie, to praktycznie poza małymi wyjątkami wszyscy przez ten okres ciężkiej pracy, bo taki mieliśmy okres i mamy już za sobą, przebrnęliśmy. Dodatkowo najpóźniejszym transferem jest tu po mojej lewej stronie Robert, który do nas dołączył i myślę, że szybko wróci do formy, z której go pamiętacie i jestem pełen optymizmu i tak jak wspomniałem, jestem zadowolony, wdzięczny działaczom, Włodarzom miasta, że takie warunki nam stworzyli. Teraz zaczyna się okres startowy i my przejmujemy w większej, że tak powiem, roli pałeczkę i teraz my musimy pokazać, że jesteśmy drużyną też dobrą, waleczną, tak jak to było w tym roku i dalej musimy to kontynuować, żeby w większości meczy punktować, a najlepiej we wszystkich meczach, ale też z pokorą do tego podchodzimy, bo wiemy, że to jest ciężka liga, wiemy też, że konkurencja nasza wie, na co stać Podbeskidzie, bo dwa ostatnie sezony, przede wszystkim wiosną pokazało Podbeskidzie, że jest i może być najgroźniejsze dla wszystkich i na pewno poprzeczka jest wysoko postawiona. Dodatkową motywacją dla mnie, dla drużyny jest to, że właśnie te dwa ostatnie sezony runda jesienna była, można powiedzieć, no, mniej atrakcyjna i przede wszystkim punktowo wyglądało to tak, że byliśmy pod kreską. Teraz będziemy chcieli od pierwszych meczy pokazać się z jak najlepszej strony i tak punktować, żeby najlepiej zająć jak najwyższe miejsce, a które to miejsce będzie, to zobaczymy. My na pewno ze swojej strony możemy obiecywać, że będziemy grać ambitnie, będziemy godnie reprezentować miasto i sponsorów, a na ile nam starczy sił i do którego miejsca to nas zaprowadzi, to trzeba będzie poczekać.
Robert, powiedz, czyj to był pomysł, żeby do Bielska wrócić? Czy to były takie naciski rodziny, czy to Podbeskidzie tak już jest w twoim sercu, że to był twój pomysł, żeby tu wracać?
Dzień dobry. Naciski były aj od pana prezesa, lebo zawsze mi do siebie dzwonili. Ja jestem zadowolony, że się tutaj wrócił. Rodzina je też zadowolona, także będziemy się starać, żeby było co najlepiej.
W obecnej chwili przed startem tutaj do jesiennej rundy odeszło 13 zawodników. Pozyskaliśmy w to miejsce 11 zawodników i to można traktować, że to poważne zmiany w kadrze. No niemniej jednak cel jest nakreślony taki, żeby walczyć o pierwszą ósemkę. Ja nie boję się tego głośno powiedzieć, że takie wspólnie mamy plany. Oczywiście boisko weryfikuje, piłka uczy pokory i trzeba do tego z takim trzeba to tak traktować. Natomiast no, plan jest planem i będziemy starali się tutaj wspólnie z trenerem go realizować. No, ja myślę, że tu ta metoda jakichś niewielkich zmian, małymi kroczkami, ale cały czas podnosimy poziom i organizacyjny, i sportowy. To jest jedyna w zasadzie możliwość teraz naszego klubu.